Oto przed Wami SharpMC. To tutaj będziemy dominować serwer na trybie KitPvP. Postaramy się na sam początek zdobyć jakieś itemy. Oj, oj, coś czuję, że tutaj będzie pierwszy dead, ale może się uda. Zbieramy szybko przedmioty. Oj, i chyba tutaj padniemy. I dezik. Lecimy dalej na mapę, nie poddajemy się. Musimy zebrać lepsze itemy niż set ten, co mamy. Szybko patrzymy. Wymieniamy. Szybko wymieniamy. Tarcza, mieczyk i buciki. I lecimy. Próbujemy kogoś zabić. Celem na ten odcinek jest co najmniej 10 killi. Nieważne, czy zdedam. Tu lata jakiś ziomeczek. Chodź tu. Oddaj się zabić. Nie daj się prosić. Dawaj, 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 dawaj. Jest, pierwszy kill. Tu lecimy dalej. Od tyłu, od tyłu go. Jest. Tego też się uda. Dawaj go, dawaj go. Mamy to, trzeci kill. O, tutaj gościu spłonął. Uciekamy szybko, uciekamy, uciekamy, jakiś spoceniec tutaj. Uciekamy, uciekamy. O, idzie za nami. Chodź tu. Chodź tu. Pytanie, czy uda się go zdedać. A, lecimy do następnego. O, tego się uda. Chodź tu, w lawie utknął, w lawie. Tak, mamy to. Kolejnego szukamy. Może się tego uda? Chodź tu. Oj, gościu ma totem. Może być problem. Może być problem, ale chyba dajemy mu radę. Chodź tu. Totem dupnął.
Tak, mamy to. Oj, chyba zdedamy. Dawaj tego, dawaj tego. Mamy. A, kolejny dedzik. Totem mi jebnął. Dawaj tego z siekierą. No, dawaj. Kolejny tutaj. Oj, za dużo ich, za dużo na mnie, za dużo. Tego dawaj. Oj, dedzik. Chodź, chociaż ty, chociaż ty. Kurczę, spoceniec. No coś dużo padamy teraz. Ładnie było na początku, ale teraz coś dużo padamy. Musimy to nadrobić. Aj. Dobra, tutaj szybko gostek. Mamy cię. Chodź tu, chodź tu. Jest. O, dawaj tego. On ma totem, ale może mu chociaż go zbijemy. Tak. O, pajęczynki. Bardzo fajnie. Tego też. Aj, spadł. Uciekamy, uciekamy, uciekamy szybko na górę. Może z łuku kogoś zabijemy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Oj, ktoś tu do nas idzie do góry. Aj, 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 aj. A, ryzykujemy. Dawaj, gościu. To temu dupnął i poszedł. Tutaj może jeszcze uda się kogoś. Ej, jednak nie. Ten jest mocny gościu, trafia wszystko. Oj, mało HP, mało HP. Oni totem mi dupnął. I będzie chyba dead. Albo... Aj, niestety.